Serdecznie z tej strony Himek, z kanału Gazetki i Promocje. Dzisiaj coś, co widzowie tego kanału lubią bardzo, a nawet bardziej. Najnowsza oferta Pepko. Ten popularny sklep cieszy się niesłabnącą popularnością i należy do tych najbardziej lubianych. A jak wiadomo, na kanale gazetki i promocje codziennie znaleźć można najlepsze oferty i najciekawsze okazje ulubionych sklepów Polaków. Tak więc zapraszam do Pepko i na nasz kanał po kolejne niezwykłe okazje. Wciśnięcie przycisku subskrybuj pomoże w tym zadaniu bardzo. Podobnie jak i łapka w górę, cieszyć będzie niezmiernie. Zatem miłego dnia, udanych zakupów. I do usłyszenia.